Siemaneczko, siemaneczko. Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Czwarteczek i Lidl, Burbach, a wcześniej Backring, 4 palety do wyładowania. Dobry kierunek i mam w Lidlu tylko troken, także bez siedzenia w chłodni, na spokojnie. Wczoraj, jak była taka pompa zarąbista ulewa, ale to naprawdę była pompa, jechałem po autostradzie, momentami 40 na godzinę na awaryjnych i powiem wam, że kurde, dawno takiej ulewy nie widziałem. Dzisiaj pokazane zdjęcia we Frankfurcie na dworcach, normalnie metr wody zalane z lotniska wczoraj, jak kurde było zalane. Masakracja. A tu cały czas, że pogoda ma się poprawić, że będzie lepiej. Oho, ho, jak to kurde. I wczoraj nawet w filmie mówiłem, że ma być od piątku tego już do przyszłego piątku taka bankowe słoneczko, gorąco i tak dalej. Dzisiaj już patrzę, <laughs> już 2 dni pochmurne. Nie no. Nie uwierzę nigdy w życiu, że się nikt nie bawi tą pogodą. Nie ma takiej opcji. Takie rzeczy nie dzieją się normalnie. No ale wiem, że zaraz będą wszyscy mówili, że to teorie spiskowe. To nie są żadne teorie. Nie od dzisiaj wiadomo, już w latach, kurde tam 50., 60. się bawili pogodą, a takie najbardziej znane bawienia się pogodą to przypomnijcie sobie ci, którzy pamiętają pochody pierwszomajowe za komuny. Zawsze była pogoda, zawsze. Dlatego, że samoloty latały, rozpylały odpowiednie środki i wiem, że sadzę nawet rozpylano, żeby chmury rozgonić. Zobaczcie jakieś defilady w Rosji czy cokolwiek. W Chinach zawsze pogoda, nie? Da się, da się. A tu ktoś się bawi na bardzo dużą niekorzyść Europy. Bardzo dużą niekorzyść. Wiadomo kto, nie? <laughs> Nie trzeba palcem pokazywać. Nie trzeba palcem pokazywać.
Oj, tu jest automat, manual, faktycznie, ja teraz, bo mi ktoś powiedział, właśnie ja nie patrzyłem. A tu jest automat, manual i wystarczy to wcisnąć i się przełączy, tak? Powinno mi... Jest manual. I teraz muszę jeszcze zobaczyć, gdzie się przełącza góra, dół. Aha, jak jest ten. Jak jest chyba do siebie i od siebie, tak? No, zobaczymy. 11, tak. Do siebie 12. Przełączę z powrotem na automat. Także jednak sekwencja jest. Ok, nie zwróciłem na to uwagi. Natomiast to nic nie daje, jak się ta literka P załączy, bo jak ona się załączy, to właśnie nie działa w ogóle przełączanie biegów. Nie wiem, pewnie już jest zrobione, bo wczoraj miał to robić. Nawet mi, jak rano gadaliśmy, to mi mówi, jak będziesz gotowy, zadzwoń. Ja nawet nie dzwoniłem, ale napisałem mu wiadomość i patrzyłem, czy odebrał. Odebrał i napisał ok, że już jadę. Także miał sporo czasu wczoraj, żeby to zrobić i póki co błąd się nie świeci i skrzynia działa prawidłowo. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo to teraz to... Tak normalnie ten samochód naprawdę dobrze jeździ. Jak na kurde 550 tysięcy kilometrów, to jemu tu nic się nie dzieje i na to, co jest tuczone na miejscu, bo to wiecie, to jest tak, jak ja wam mówiłem i każdy z was doskonale sobie zdaje sprawę, że ciężarówka, która jeździ po trasach, tak jak tam niektórzy pisali, pamiętam, Tkaczykowskiemu czy Nasierowskiemu, o, pochwaliłem go, już się włączył. Dobra, przełączymy na manual i zobaczymy. Przełączył na 3, ale sam nie przełączył. 4, 5, to muszę po 2 chyba przełączać, kurde, nie? Dobra, i z powrotem automat. Czyli pewnie nic nie robili wczoraj. No bo z powrotem to samo. Znowu muszę, kurde, do szefa napisać, że dalej jest problem. Tylko zawsze lepiej zaczekać. Nie wiem, czy nie miał czasu, czy jak. Ale to jest... O, już P się świeci. Denerwujące to jest. Jak się przełączy z D na N, to w tym momencie on tak jakby do prędkości, jak się z powrotem na D, to on do prędkości chyba sobie dobiera bieg i dlatego zmienia. To takie wymuszone, a przełączanie na manuala, no to ma działać. Ale tak poza tym naprawdę to auto tylko głośno w tym Mercedesie, kuźwa.
Nie wiem, czy w tych nowszych też jest tak głośno, ale tu jest głośno. W porównaniu jak jeździłem DAF-em, a każdą ciężarówką, co jeździłem, to było ciszej jak tu w Mercedesie. No nic, lecimy i godzina przyjazdu 10:05. 10:05, 110 km, godzinę 32. Zobaczymy, jak ta droga będzie przebiegać, bo już coś pokapuje pomału. Załatwione. A, bo to jest, kurde, ta apka. Tu jedziemy na odbiór. 90 km, godzina 15, 13:24. Jak będzie gotowe, to 14 i przed 15 powrót. I przed 15 powrót. No dawaj tu, panie, na krawężnik. Dawaj na krawężnik, kurwa, jedziemy po krawężniku. Jedziemy po krawężniku. Napisałem przed chwileczką wiadomość, że ta skrzynia dalej chujowo chodzi, bo ja nie wiem, czy oni ją wczoraj robili, czy nie robili. Jak robili, to źle, bo nie zrobili. Jak nie robili, to źle, bo olali. I muszę im napisać teraz, że kurwa jak nie zrobią, to jutro przyjadę do roboty, kurwa, z bańką 5-litrową benzyny <laughs> i zrobię porządek, kurwa, z tym Mercedesem. Zrobię to, do czego Mercedes się, kurwa, nadaje. <laughs> Taka sytuacja. Ale tak to jest, jak się nie dba. Jak się nie dba o skrzynię. Przecież nie trzeba wymieniać oleju w skrzyni. Po co? Kurwa, to jest cudowna formuła oleju, który oczyszcza skrzynię. Pomimo tego, że lamele się zużywają, że tam jakieś opiłkowanie drobne jest przez tyle setek tysięcy kilometrów, to przecież ten olej jest tak cudowny, że to wszystko rozpuszcza i nic się z tym nie dzieje. Mi to, jak robiłem w Container Lifter, to wiecie, co mi szef powiedział? Że w skrzyni się oleju nie wymienia, bo skrzynia jest hermetycznie zamknięta. Ja pierdolę, jak to usłyszałem. Ja mówię, a we frytkownicy nie, no to jest, ma z tlenem, przecież kontakt i tak dalej. Ja mówię, no dobra, ale tam są części, tarcze, które się zużywają, ścierają i to, co się zetrze, to idzie, kurde, do oleju. Te zanieczyszczenia w oleju pływają. Nie, nie, no przecież ja mam, kurde, miał wtedy BMK F11. Przecież, kurde, ta BMK to ona ma 300 tam tysięcy kilometrów przejechane i nic się nie dzieje. Ja mówię, właśnie, jeszcze nic się nie dzieje. To jest też kwestia szczęścia, jak to jeździ, jak ktoś będzie bardziej pałował auto, deptał go na zimnym, to na autostradzie też nie tylko na zimnym, ale jak w wyższych temperaturach ten olej będzie pracował. W skrzyni biegów wiem, że jak olej tam pracuje w optymalnej temperaturze, to można przejechać powiedzmy do 60. Nie, że 60 i tam więcej, tylko do 60 tysięcy i powinno się wymienić, ale wystarczy go 2-3 razy przepałować konkretnie na autostradzie, żeby naprawdę ta temperatura była wyższa i ten interwał potrafi się po takich kilku razach skrócić o 10-20 tysięcy. Taka jest prawda, no a niestety wielu ludzi idzie do salonu kupować samochód nowy i tam mają napisane, że wymiana oleju co 30 tysięcy, w skrzyni nie trzeba. I mówią, kurwa, jakie teraz zajebiste samochody robią, panie, olej to 30 tysięcy kilometrów, w skrzyni to w ogóle się nie wymienia oleju. Ten sam samochód w Stanach Zjednoczonych, wymiana oleju co 10 tysięcy kilometrów, wymiana w skrzyni co 30-40 tysięcy. A już inne podejście do klienta, bo w Ameryce jak taka skrzynia się zepsuje i by gość powiedział, że przecież się nie wymienia, to by mu musieli dać nową skrzynię. A tam sprzedają dużo samochodów, to by bolało, nie? Niestety. Lecą z nami w uja.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Trzeba Klepnąć, że jest odebrane. I można jechać. Chłopie, nie patrz w telefon, tylko kurwa jedź. Bo się patrzysz w telefon, kurwa, i nie wiesz, z czego żyjesz. Dobra, on jedzie w tamtą stronę. Zamiast wyjeżdżać, to telefonik. Panie. I nie wiesz, z czego żyje. Ajajajajaj, panowie. Teraz muszę za chwileczkę zadzwonić i powiedzieć, że wracam i będę przed trzecią. Gdzieś za 15 trzecia. Nawigacja 14:52, ja myślę, że będzie gdzieś 14:45. Więc mechanikowi powiem, że na 15 i akurat odstawię samochód na chatę. Niech kurde w końcu może to zrobią, bo słabo kurde z tą skrzynią. Chwilę chodzi dobrze, chwilę szwankuje. Dzionek nalajcie. Nalajcie. Niedługo na urlop. Już niedługo na urlopik. Przynajmniej człowiek parę dni dychnie.
Koniec na dzisiaj. Mechanik ma zaraz przyjechać i auto zrobić. Zobaczymy. Mam nadzieję. Mówił, że będzie za 15 minut. Także na jutro fura powinna być zrobiona, jeśli to to, co on mówił. Także to by było na tyle dzisiaj. Do następnego.